Kolejnym bardzo przydatnym narzędziem, które jest wbudowane w pokój wideokonferencyjny, to jest przeglądarka internetowa. Podczas prezentacji, podczas szkolenia czasami jest potrzeba, by pokazać czy to swoją stronę, czy stronę swojej firmy. I dzięki temu, że takie narzędzie, taka przeglądarka jest już bezpośrednio umieszczona, wbudowana w pokój, nie ma potrzeby odsyłania uczestników webinaru do swoich przeglądarek. Wystarczy kliknąć na zakładkę przeglądarka i pojawia się strona, która albo wcześniej już tutaj była e, załadowana, e, albo e, wpisuję stronę, która zostaje automatycznie tutaj wgrana i pojawia się na ekranie. Każdą jedną stronę praktycznie można tutaj zaprezentować. No, szczególnie właśnie te, które, które mają pokazywać, czy są przydatne podczas, podczas prezentacji. Ja podczas swoich prezentacji czasami też posługuję się odniesieniem do materiału szkoleniowego, który znajduje się na moim blogu. Także taka możliwość tutaj istnieje i trzeba z niej korzystać.